Światło pełnego księżyca, przesiane przez gałęzie drzew, układało się w dziwne, urzekające wzory. Pachniały lipy i jaśminy, ziemia na zieleńcach i skwerach oddychała ostrą wonią dopiero co skoszonej trawy. Muzyka płynąca z niedalekiego miasta nie mąciła ciszy, raczej ją podkreślała. Stłumione szepty zakochanych par szukających azylu w cienistych alejach parku stanowiły uzupełnienie tej sielskiej scenerii. Na wciśniętej w gęstwinę krzewów ławce siedziało dwoje ludzi. Zapalisz? Padło niegłośne pytanie. Nie. Odpowiedź była sucha, zdecydowana. Ton szeptu absolutnie nie licował z lirycznym nastrojem chwili. I tobie też bym nie radził. Po co zwracać uwagę? Racja, szept zabrzmiał pojednawczo. Po chwili. To znaczy za dwa tygodnie. Gdy milczenie się przedłużyło, szept zaszemrał znowu. Może by jednak wybrać inną drogę, legalną. Rozległ się śmiech, cichy, krótki, z prychnięciem. Tak śmieją się ludzie przez zaciśnięte zęby. Składać szczegółowe dane personalne, które bezpieka sprawdzi od A do Z, zwłaszcza przy pierwszym wyjeździe. Ładnie by wyglądało, gdyby zażądali wyjaśnień. Nie, z tej rady nie skorzystam. Jak uważasz? Chodzi mi tylko o twoje bezpieczeństwo. O twoje też. Znowu ten śmiech jak prychnięcie. Ale możesz spać spokojnie. Wiem, co robię. Podczas krótkiej przerwy w rozmowie tym czyściej zabrzmiało kumkanie żab. Jedna z osób poruszyła się po chwili. Nie wolno ci się śpieszyć. Pośpiech jest pożądany przy łapaniu pcheł. W tym wypadku mógłby wszystko zepsuć. Nie jestem dzieckiem. W drugim głosie brzmiała uraza. Zresztą mam czas. Właśnie. Załatwię wszystko jak trzeba. W swoim własnym interesie. Mnie to już nie będzie dotyczyć. Wiem. Pierwszy głos stał się nagle rzeczowy, nawet suchy. Ustalamy więc, że dokładnie za dwa tygodnie. Za dużo gadasz, przerwał drugi. Po co powtarzać rzeczy jasne? Może i racja. Na pewno racja. Daleko zaszczekał pies, bliżej rozległ się przytłumiony, zmysłowy chichot dziewczyny. Młoda para przeszła się śpieszną alejką, głowa przy głowie. Rozpłynęła się w ciemności. Zabójstwo to poważna rzecz. Szept płynął tak cicho, że nie wiadomo było, do kogo należy. Trzeba się do niego przygotować tak precyzyjnie, żeby mucha nie siadła. Inaczej leżymy, a wtedy serwus lody, żegnaj mirażu mamony i spokoju. Byłoby to trudne pożegnanie, chyba najtrudniejsze w całym moim życiu. Właśnie, forsa będzie wypłacona w trybie ustalonym. Używaj jej rozsądnie, w granicach przyzwoitości. Nagły dobrobyt kole w oczy, zwłaszcza władze bezpieczeństwa. Wiesz chyba o tym, co? Spokojna głowa. Za dużo ryzykuję, aby wpaść przez własną głupotę. Pieniądz kusi, nie daje spać. Mnie daje. To dobrze. A teraz odczekaj jeszcze chwilę, ja odejdę najpierw. Nie byłoby pożądane, gdyby ktoś znajomy zobaczył nas razem. Jedna z osób wstała z ławki i bez dalszej mitręgi, ale i bez specjalnego pośpiechu zniknęła w krzewach. Po chwili na ławce rozjarzył się ognik papierosa.
Prosimy państwa do stołu. Inżynierowa Biernacka stała w drzwiach pokoju i uśmiechała się do gości. Miała ładną, ogorzałą twarz dobrze zakonserwowanej czterdziestoletniej kobiety. Ciemna suknia przylegała ściśle do wszystkich wypukłości jej ponętnego jeszcze ciała. Gospodarz spojrzał na zegarek. Kolega Suchocki spóźnił się już czternaście minut. Uważam, że możemy się czuć zwolnieni z obowiązku dalszego czekania. Zgadzam się z moim przedmówcą w całej rozciągłości, powiedział inżynier Berwid. Miał nie mniej niż trzydzieści lat, był najmłodszy z zebranych tu mężczyzn. Zwłaszcza, że szykując się na dzisiejsze przyjęcie, przez ostatnie trzy dni żyłem tylko o chlebie i wodzie. Rozległy się głośne śmiechy. Inżynier Kawecka, fioletowa blondynka o figurze, ku której lgnęły łakomie wszystkie męskie spojrzenia, zwróciła się do Biernackiej. Tego pani nie przewidziała, prawda, pani Ireno? Obawiam się, że pani spiżarni grozi śmiertelne niebezpieczeństwo. Chcieliście gości, no to ich macie, śmiał się inżynier Fadler. Dłonią o długich palcach uderzył lekko w ramię gospodarza. Młodzież zawsze była niebezpieczna. Zapomniałeś o tym? Fadlerowa odstawiła szklankę z sokiem na biurko. Powiedziała do korpulentnej brunetki w sukience w wielkie kwiaty. To pani wina, pani Stefo. Jest pani odpowiedzialna za kadry. W fabryce, ale nie tutaj, żachnęła się pani Stefa. A w fabryce inżynier Berwid sprawuje się nienagannie. Nawet nagrodę dostał niedawno, poparł ją inżynier Rawicz. Jak to nigdy nie wiadomo, co w człowieku siedzi naprawdę. Biernacki zrobił strapioną minę. Trudno, zaprosiłem inżyniera Berwida, to muszę cierpieć. Może jednak jakoś przetrwamy. Jeśli będę siedziała przy panu Romanie, Kawecka spojrzała na Berwida spod opuszczonych powiek, to postaram się nie dopuścić do ostateczności. Może mi się uda ocalić państwu kromkę chleba i kawałek wędliny na czarną godzinę. Właśnie proponujemy panu Romanowi miejsce między panią i panią Stefą, uśmiechnęła się Biernacka. Będzie pani miała okazję do dotrzymania obietnicy. W nastroju nieprzymuszonej wesołości towarzystwo przeniosło się do drugiego pokoju, gdzie czekał na nich jeszcze jeden uczestnik spotkania. Staszek Biernacki, syn gospodarzy. Wysoki blondyn o wesołych niebieskich oczach, spoglądających na świat z jakąś ledwie widoczną, choć życzliwą kpiną. Przy swoich dwudziestu latach i smukłej, wysportowanej sylwetce mógł się podobać i podobał się nie tylko kobietom. Teraz, pochylony w ukłonie, przenosił wzrok z jednej twarzy na drugą, zadowolony z wrażenia, jakie wywołał. Co za niespodzianka! Zawołała Kawecka. Była przyjemnie zaskoczona. Jej zainteresowanie Berwidem nieco przygasło. Kiedy pan przyjechał, panie Staszku? Fadlerowa podeszła do niego z wyciągniętymi ramionami. Staszek, jak ty zmężniałeś! Już chyba czas, żeby stał się mężczyzną, nie? Gospodarz przyglądał się synowi z dumą. Co słychać w Warszawie? Dopytywała się pani Stefa. W tych dniach właśnie się tam wybieram.
Wpadł do nas na kilka dni, informowała Biernacka. Egzaminy zdał na medal, należą mu się dobre wakacje. Fadler kręcił głową. Pomyśleć, że jeszcze niedawno był z niego taki pędrak. Na który rok zdałeś? Chyba na trzeci. Staszek witał się ze wszystkimi. Odpowiadał na sypiące się pytania, uśmiechał się z zażenowaniem, ale już bez tej chłopięcej nieśmiałości, którą wszyscy pamiętali i z której żartowali jeszcze przed rokiem. Tymczasem gospodyni sadzała gości za zastawionymi przekąskami stołem, gospodarz nalewał do kieliszków. Gdy wreszcie każdy zajął swoje miejsce, Fadler zadzwonił widelcem o kieliszek. Pozwólcie państwo, że w tym uroczystym dla inżyniera Biernackiego dniu, powiedział wstając, w dniu jego imienin, złożę mu najserdeczniejsze gratulacje i życzenia. Jego przyjaciele, a zaliczamy się do jego przyjaciół wszyscy, pamiętają, że dziś właśnie spotykamy się w tym mieszkaniu i z tej samej okazji po raz dziesiąty. Tak, proszę państwa, już dziesięć lat pracujemy pod kierownictwem dyrektora Biernackiego. Już dziesięć lat szczycimy się jego przyjaźnią. Pozwól, Władku, że w imieniu wszystkich zebranych złożę ci życzenia dalszych, licznych dziesiątków lat pracy, szczęścia i wszelkiej pomyślności. Jego głos zabrzmiał tonami wzruszenia. Pięknymi, długimi palcami ujął kieliszek i uroczyście podniósł go do góry. Rozległy się oklaski, wszyscy wstali. Zdrowia, szczęścia i popalić, stuknął z gospodarzem Berwid. Wszystkiego najlepszego, dyrektorze. Wszyscy spełnili toast uczciwie, do dna. Siadali w gwarze rozmów, mężczyźni podsuwali kobietom zakąski. Ja zacznę od śledzika, mówiła pani Stefa. Zawsze zaczynam od śledzika, jeśli piję alkohol. Najlepszy podkład. A ja od sałatki, powiedziała Kawecka. Panie Staszku, mogę pana prosić? Oczywiście. Staszek skłonił szarmancko głowę. Może do tego kawałek schabu. Inżynier Rawicz patrzył pytająco na gospodynię. Ryba, mięso, jajko. Od czego pani zacznie, pani Ireno? W jego głosie było coś więcej niż zwykła uprzejmość. Wszystko jedno. Biernacka obdarzyła go przelotnym spojrzeniem, szybko odwróciła oczy. Niech mi pan nałoży cokolwiek. Ciekawa jestem, kto się mną zaopiekuje, powiedziała Fadlerowa. Biernacki i Fadler jednocześnie złapali za pół miski. Przepraszam, Zosiu, Biernacki podsunął jej cielęcinę. Jestem trochę zaaferowany. Mało brakowało, a umarłbyś z głodu, śmiał się Fadler. Do cielęciny najlepsze są pomidory. Pozwolisz? Rawicz z Berwidem powtórnie napełnili kieliszki. Co za tempo, skarżyła się Kawecka, jednak kieliszka nie odsunęła. Zaleje się w ciągu kwadransa. Kolejki następowały szybko. Po godzinie wszyscy mieli porządnie w czubie. Sypały się dowcipy coraz bardziej frywolne, śmiech brzmiał coraz głośniej. W ogólnym rozgaworze nie od razu usłyszano terkotanie dzwonka. Pierwszy podniósł głowę Staszek. Zdaje się, że ktoś przyszedł, powiedział do ojca. Dzwonek znowu zabrzmiał natarczywie. Tym razem usłyszeli wszyscy. Biernacki wstał od stołu. Przepraszam państwa, nie przeszkadzajcie sobie. Wyszedł do drzwi.
Dobry wieczór, panie dyrektorze. Przepraszam za spóźnienie. Biernacki wyciągnął wylewnie ramiona. Kolego Suchocki, świetnie, że pan przyszedł, tylko dlaczego tak późno? Myśmy już sobie zdążyli zdrowo podpić. Uściskali się. Suchocki powiedział kilka okolicznościowych banałów, wyciągnął z kieszeni plik papierów. Do ostatniej chwili przychodziły depesze z życzeniami dla pana dyrektora, powiedział. Chciałem je więc przy okazji doręczyć. Biernacki schował papiery, nie patrząc. Zaprowadził przybysza do pokoju, gdzie wszyscy powitali go wesołymi okrzykami. Karniaka dla spóźnialskiego, zarządził Rawicz. Nalał wódki do szklanki, podał Suchockiemu. Za zdrowie gospodarza! Do dna! Suchocki próbował się bronić, ale zagłuszono go okrzykami zachęty, więc zrezygnowany wychylił na stojąco szklankę. Pani Stefa usłużnie podsunęła mu kanapkę, gospodarz podawał krzesło. Suchocki zdjął z ramienia aparat fotograficzny, zawiesił na poręczy krzesła, usiadł między Fadlerową i panią Stefą. Świetnie, że przyniósł pan aparat, ucieszyła się Kawecka. Będziemy mieli pamiątkowe zdjęcie. Na razie musimy gościa podkarmić, powiedziała gospodyni. Panie Henryku, co panu podać? Gospodarz i Berwit nalewali wódkę. Rawicz podsunął szklankę, którą przed chwilą opróżnił Suchocki. Karniak na drugą nóżkę, rzekł kategorycznie. Dopiero będzie pan mógł pić z nami z kieliszka. Ale to już ostatni, zastrzegł się Suchocki. Myślałem, że pojechał pan na koziołka, zwrócił się do Suchockiego Fadler. I dlatego nie przyszedł pan na czas. Na polowanie jadę jutro, wyjaśnił zagadnięty. Będę chyba dwa dni, bo poniedziałek mam wolny. Odpocznę trochę. A fe, mordercy, skrzywiła się Kawecka. Jak można zabijać takie piękne zwierzęta jak sarny? Gospodarz roześmiał się ubawiony. Zobaczymy, pani Danusiu, czy będzie pani miała te obiekcje przy drugim daniu. Na gorąco będzie właśnie sarnina. Zebrani zawtórowali śmiechem. Na talerzu będę miała kawałek mięsa. Kawecka nie dała się zbić z tropu. Trudno mi sobie skojarzyć kawałek combra z czymś, co biega po lesie. Co innego jeść, a co innego zabijać. Po kilku następnych kolejkach pani Irena zaczęła zbierać talerze. Kawecka i pani Stefa udały się do kuchni, aby pomóc w zmywaniu. Panowie wstali na papierosa. Kiedy jednak pojawiły się dymiące półmiski z sarniną, wszyscy zajęli znowu miejsca za stołem. Suchocki usiadł ostatni, zdążywszy jeszcze od okna pstryknąć zdjęcie. Zwrócił się do Kaweckiej, która pierwsza nałożyła sobie solidną porcję mięsa. To był najpiękniejszy koziołek w łowisku, uśmiechnął się złośliwie. Zanim go pan dyrektor w ubiegłym tygodniu zamordował. Nie żal pani? Pana też by mi nie było żal, gdybym widziała pana w takim stanie, odcięła się Kawecka. Spostrzegła się, że palnęła głupstwo, odłożyła widelec. Przepraszam, może będziemy mówić o czymś innym. Kilka sekund konsternacji uratował Berwit.
Wiecie państwo, jaka jest różnica między pesymistą a optymistą? Zapytał głośno. Gdy oczywiście nikt nie potrafił sformułować zadowalającej odpowiedzi, wyjaśnił. Optymista twierdzi, że żyjemy na najlepszym ze światów, a pesymista podejrzewa, że to może być prawda. Nagrodzili go oklaskami i śmiechem aprobaty. Niefortunne odezwanie się Kaweckiej poszło w zapomnienie. Rozochocili się na dobre. Kawały sypały się jak z rękawa, kieliszki napełniały się i opróżniały w rekordowym tempie. Przy kawie, około pierwszej w nocy, nikt nie mógłby o sobie powiedzieć, że jest trzeźwy. Nawet młody Biernacki, który pił oszczędnie i opuścił kilka kolejek, miał chwilami zamglone oczy, zwłaszcza kiedy patrzył na Kawecką. Hasło do odwrotu dała pani Stefa. Matko Boska, już w pół do drugiej, spojrzała na zegarek. A ja o szóstej muszę być na dworcu. Nie zdążę nawet wytrzeźwieć. Rawicz wstał, oparł się oburącz o stół i mętnym wzrokiem powiódł po obecnych. Jeszcze strzemiennego, zaproponował bełkotliwie. Starzy Polacy nie rozstają się bez strzemiennego. Panie zaprotestowały. Wobec tego gospodarz nalał tylko panom, którzy zresztą ujęli kieliszki także bez entuzjazmu. W kilka minut później drzwi zamknęły się za ostatnim gościem.